To prawdziwy modowy szok. Pierwsza dama, Marta Nawrocka, po raz kolejny zaskoczyła wszystkich swoją stylizacją. Podczas uroczystości z okazji Dnia Niepodległości znów założyła te same szerokie spodnie, które już wcześniej wzbudziły ogromne emocje wśród komentatorów mody. Czy to błąd, czy celowa decyzja? Na tle klasycznych kreacji innych pierwszych dam, ten wybór jest jak manifest odważny, nowoczesny i kompletnie bez kompromisów. Marta Nawrocka połączyła spodnie z czarnym golfem i długim, białym płaszczem, tworząc look pełen kontrastów i elegancji. Włosy upięła wysoko, eksponując szyję i dodając całej stylizacji lekkości. Internet zawrzał. Jedni mówią, że to brak wyczucia i powtórka niegodna pierwszej damy, inni że to wyraz pewności siebie i konsekwencji w budowaniu wizerunku. Faktem jest jedno, Marta Nawrocka nie boi się łamać zasad i pokazuje, że styl pierwszej damy może być autorski, odważny i pełen charakteru. Czy to jej modowy podpis? A może początek nowego trendu w Pałacu Prezydenckim?